Do zdarzenia drogowego doszło na drodze czterdzieści sześć pomiędzy miejscowościami Niemodlin a Brzęczkowice. Jest to osiemdziesiąty pierwszy kilometr. Z wstępnych ustaleń wynika, że kierujący samochodem Volkswagen Passat na tablicach rejestracyjnych powiatu opolskiego, jadąc w kierunku miejscowości Niemodlin, w kierunku miejscowości Brzęczkowice, z nieustalonej przyczyny zjechał na przeciwny pas ruchu, uderzył w drzewo. W wyniku zdarzenia dwie osoby poniosły śmierć na miejscu. Dalsze okoliczności zdarzenia będzie ustalane w toku prowadzonych czynności. Na chwilę obecną nie wiadomo, kim są ofiary. Jest to prawdopodobnie chłopak i dziewczyna.